Dolina Biebrzy wraz z Biebrzańskim Parkiem Narodowym i ostoją Natura 2000 to jedno z najdzikszych miejsc w Polsce. Objęte jest ochroną prawną po to, żeby przyroda rządziła się tutaj swoimi prawami z niezbędną pomocą człowieka. Ostatnio okazało się, że planowana jest tędy budowa międzynarodowej drogi ekspresowej z Grecji do państw bałtyckich, zwana Via Carpatią. Niestety cały czas jest promowany przebieg tej drogi właśnie przez Park Narodowy, podczas kiedy można tą drogę zbudować poza Parkiem Narodowym. O takie właśnie rozwiązanie postulują mieszkańcy, zaniepokojeni tym planem, który może zniszczyć naszą bezcenną przyrodę, naukowcy, organizacje społeczne i wiele innych osób zatroskanych o los przyrody tego unikalnego miejsca.
Droga S16, droga szybkiego ruchu, jest bardzo potrzebna. I jest bardzo potrzebna Biebrzy, tylko pod jednym warunkiem, że przejdzie nie przez dolinę Biebrzy. Puścić ją tędy, to tak jakby przeciąć żywy organizm. Na pół prawie że. To jest jednolity organizm przyrodniczy, a poza tym miejsce, gdzie się tworzy nowa kultura wiejska. Dzięki temu, że ludzie tu przyjeżdżają z miasta, tu z całej Europy już w tej chwili, żeby podziwiać przyrodę, a miejscowi, którzy nie mają tutaj szans na rozwój intensywnego rolnictwa, muszą, żeby ich obsłużyć, żeby ich przyjąć i na nich zarobić, podnieść swój poziom przyrodniczy. I to już bardzo dobrze widać.
Integralność i łączność ekologiczna bagien biebrzańskich to najwyższe wartości funkcjonowania i ochrony zasobów przyrodniczych i kulturowych współtworzonych przez wspaniałych ludzi, którzy tam żyją. Dlatego wszyscy mówimy, nie wolno przepołowić tego świata.
Współcześnie tylko 3% masy kręgowców lądowych to zwierzęta dzikie, a cała reszta to człowiek i jego zwierzęta udomowione. To pokazuje, jak bardzo przyroda została zepchnięta na margines. Poczucie zagrożenia ze strony jej ochrony to dzisiaj nieporozumienie. Obszary tak cenne przyrodniczo w skali europejskiej jak bagna biebrzańskie są naszym wspólnym dobrem i powinniśmy o nie maksymalnie dbać.
Szanowni Państwo, bagna, mokradła, tereny podmokłe. Wiemy, że jest to wybitny rezerwuar wody, stabilizator klimatu, oaza bioróżnorodności, ale jest to też przestrzeń, której urody nie da się przecenić. A tej urody, piękna świata, nam ludziom już dziś, a w przyszłości jeszcze bardziej będzie brakować. Nie zepsujmy tego.